To ja mówię, szanowny panie, czy można Kasix przydzielić, żeby mogła tędy kurwa przejść na swoje miejsce? I kurwa ja nagle słyszę, o, spojrzał na moją kartę i o, a ty masz w ogóle za dużo, za dużo yy, wejściówek, w sensie, że, bo ja miałem strefy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Któraś strefa mu się nie spodobała, chyba że w ogóle mogę podchodzić za blisko oktagonu. Mimo że kurwa nigdy niczego nie odwaliłem, tylko yy, robię materiał, żeby bardziej wypromować galę. No i kłótnia, nie? Bo już byłem wkurwiony na niego wcześniej, więc zaczynam się irytować. I gość kurwa do mnie z tekstem, gdzie ja zapierdalam, yy, prowadzę cage, gdzie yy, od kilku dni streamuję, żeby sprzedać galę jak najlepiej. Gość do mnie wylatuje z tekstem, teraz będę robił wszystko, żeby ci popsuć twój materiał. Bo ja mu dałem argument, ale przecież ja y, podchodzę blisko oktagonu, żebyście mieli materiał. Przecież chcę tą wejściówkę dla Kasix, żeby mogła tędy przejść, żeby były dobre wywiady i żeby mogła dziewczyna oglądać galę. No po prostu, nie? Przecież to wszystko działa na, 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 żeby się federacja jakoś tam rozwijała. Im będzie więcej wywiadów, tym lepiej. Gość mi wylechał z tekstem, że będzie robił wszystko, żeby mój materiał, yy, żeby mi po prostu przeszkadzać w materiale. Wkurwiłem się, powiedziałem, dobra, to ja dziękuję bardzo, ja sobie pójdę kurwa do innej federacji, już mnie wkurwia po prostu. Ten gość mnie wkurwia, nie? I powiem wam wprost. Dobra, po, po, yy, pogadałem z włodarzami, yy, ogarnęli tą wejściówkę dla Kasix, żeby mogła, zamiast, żeby mogła tędy przechodzić zamiast kurwa naokoło. Yy, I okazało się, że to nie jest żadnym problemem. No i tak sobie myślę, dobra kurwa, nie będę się kłócił, nie będę się kłócił. Podszedłem sam do tego gościa, po, wyciągam do niego rękę i mówię, na zgodę. Ten typ mi y, podał tą rękę, ale do mnie z takim tekstem. Wiesz, ja znam wiele osób. Jak ja kurwa mam to odebrać, że on zna wiele osób? Ja mam się kurwa bać? Że co? Coś mi się stanie? Bo dla Kasix chciałem, żeby tędy przeszła? Natomiast on mi wyjaśnił to w inny sposób, że on zna wiele osób i yy, te osoby mnie znają i ja wcale nie jestem taki roszczeniowy do innych, tylko do niego. Ale też w ogóle kurwa nie rozumiem. Podchodzę, mówię na zgodę, żeby, żeby nam się współpraca układała, wyciągam rękę, a on do mnie z jakimiś kurwa tekstami, że yy, zna jakichś moich znajomych, gdzie ja kurwa nie mam żadnych znajomych. Moje, moi jedyni znajomi to są kurwa moje psy i moja dziewczyna. Yy, ale no wy, wyjeżdża z jakimiś takimi tekstami, że on zna ludzi, których, którzy mnie znają, którzy są z Warszawy, on wcześniej mieszkał w Warszawie. Takie kurwa pojebane pierdolenie. Ja nie lubię czegoś takiego. Nie lubię kurwa czegoś takiego.
I zacząłem w ogóle gadać z ludźmi, bo wkurwiła mnie jeszcze jedna rzecz. Ten gość jest odpowiedzialny za media w Fejmie. I teraz tak. Na wywiady większość zawodników w ogóle nie wyszła. Wszyscy, ja to jeszcze chuj, bo ja to jak sobie wrzucę wywiad, to ja mam tam z czterysta tysięcy, więc i dziewczyny zarobią. Natomiast inne kurwa redakcje zapierdalają po trzysta kilometrów e, i, i, i nagle się kurwa okazuje, że nie wiem, wyszło sześciu albo ośmiu zawodników. Tych wyświetleń kurwa ledwo co mają, nie? To więcej wydadzą na hotele niż to kurwa e, warto. E, natomiast czemu zawodnicy nie chcą wychodzić? Bo kurwa tych redakcji się nagle zrobiło piętnaście. Więc zawodnikom się nie chce już dawać piętnastu redakcjom wywiadów, a z racji tego, że jak dacie wywiad Kaniowskiemu yy, i innym redakcjom, a im mówicie, dobra, to ja już idę, to te, te mniejsze redakcje mówią, o, widzę, że kolesiostwo, dlaczego nam nie dasz, Xayoo, Xayoo daj jeszcze nam i wiecie, i później zawodnik na drugi raz mówi, kurwa, dobra, ja to już w ogóle nie będę szedł, bo tylko są problemy. Powinno być, że tych redakcji jest mniej, ale są te największe, nie?
Pięć złotych.
I jeszcze jeden kurwa problem, właśnie z tymi korytarzami, który dużo by rozwiązał. Patrzcie. Te wejściówki, nie? Żeby tutaj mógł zawod- yy, ktoś przejść. Czyli na przykład tutaj było pełno influencerów. W chuj kurwa influencerów to było. I ja na przykład chciałem, yy, sobie pomyślałem, o, wezmę Leksia i przeprowadzę go na wywiady i sobie udzieli tutaj dziewczynom wywiad. Ale nie kurwa, nie mogę, bo przecież on ma, yy, mógłbym go wprowadzić tutaj, mógłbym go wprowadzić tutaj, ale nie mogę go przeprowadzić kurwa pięć metrów przez korytarz. I wywiadów nie ma. I później gadałem z innymi redakcjami, wszyscy są wkurwieni. Bo naprawdę, zobaczcie, Laluna nie dała wywiadów, Fagata nie dała wywiadów. Pełno jest tych zawodników, którzy nie dali wywiadów. Nie wiem, Trąba dawał jakieś wywiady po, po gali? Też nie. I większość redakcji jest wkurwiona. A później się dopchać do zawodnika też ciężko. Jest dużo takich rzeczy w fejmie, które bardzo drażnią. Bo ja, ja nie lubię po prostu... Yy, są rzeczy, które można bardzo łatwo yy, rozwiązać, ale są pracownicy, którym się kurwa nie chce i, i to tak kurwa działa.
Pięć złotych.
Tak samo była akcja na konferencji, że ja mówię przez yy, chyba w ogóle podczas mojej pierwszej konferencji, mówię, no media będą mogły zadawać pytania zawodnikom. Natomiast okazuje się, że ten pracownik w ogóle nie poinformował o, tych me- o, o tym mediów, nie? I oni nie wiedzieli. I, i, i temu pracownikowi też się wydaje, Że to kurwa dla mnie jest wielka łaska, że ja jestem w fejmie, nie? I ja mam grać tak, jak, jak oni chcą. No to się kurwa zdziwi gość. Bo ten tekst do mnie, że ja do niego wyciągam na koniec rękę i gość do mnie mówi, że on zna ludzi, to mnie wkurwił. Ja już odpuściłem wtedy, ale co to jest kurwa za tekst? Ja mam się bać jakoś, że on ma o mnie jakieś informacje? Bo on zna jakichś moich znajomych, których ja w ogóle nie posiadam? Po co w ogóle to? Człowieku, wyciągam do ciebie rękę, a ty do mnie z czymś takim? I mnie czeka bardzo poważna rozmowa z włodarzami i na ten moment ja jestem jedną nogą już out. A to się wszystko tak pięknie złożyło, że y, okres wypowiedzenia akurat mam taki, że jeszcze się wyrobię na inną y, galę do już innej federacji.
Pięć złotych.
Dlatego, tak jak wam mówię, y, w tej innej federacji nie ma w ogóle żadnego problemu z, z, tymi, rzecz, z, z tymi akcjami.
Pięć złotych.
Ja tak naprawdę muszę się prosić o pokój hotelowy, żebym dostał. Ostatnio to w ogóle o mnie zapomnieli. Nie dostałem, znaczy nie dostałem w ogóle w tym hotelu, gdzie są zawodnicy, nie mogłem prowadzić live'a. Musiałem dojeżdżać, nie? I też materiał na tym dużo stracił. Takie kurwa duperele, ale to jest takie... Hmm. Nie podoba mi się po prostu. Co tam jeszcze kurwa było? Szkoda gadać, nie?